Witajcie widzowie w serii pod tytułem z każdym...
Sperma, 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 seks, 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 seks. Bo lubi. Bo lubi.
Witajcie widzowie w serii pod tytułem z każdym dniem zbliżamy się coraz szybciej do śmierci, ale nie powstrzymujemy to przed graniem. Tu wpiszę nazwę trybu.
Tu daj swoją reklamę.
<laughs>
No autentycznie w dzień nic nie widzę na tym trybie. Ale co z tego? Na przykład Szymka ledwo widzę tą jego linię. To narzekasz? Narzekasz jeszcze?
Już wiem, czemu fabrycznie ustawiona jest tu noc. No dobra. Ma to sens.
Ha, ha, ha.
Podoba mi się to, jak moja postać spadała. Jak macie dosłownie tą animację pływania, to tak moja postać spadała. Bez motoru. Lollo.
Nie, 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 spierdalaj.
Jasne, usta, usta!
Co za debil.
Usta.
O kurwa.
Ustawię później noc.
Ja nie miałem co zrobić, wjebałbym się albo w swoją, albo w twoją. Kurwa. Nie zabrałem. Nie.
Jadę.
Ja czy on? O co ci chodzi?
Obaj. O nie. O ta!
Kurwa! Wiesz co, Szymek odjebałem? Ja skoczyłem w ciebie!
<laughs> Zajebiście. <laughs>
Najmądrzejsi ludzie na świecie.
Slow. Ponieważ...
No cześć, Szymek.
Ej, czemu się zabijacie? To nieładne.
O kurwa!
Lol.
Pierdalaj. O, spada full.
Gdzie jest ten boost? O, tu.
<laughs> Tak właśnie wygląda live stream Discorda. O nie.
Co debil?
Tak wygląda
Kurwa ma.
jasny team Discorda. Dabil. <laughs> Fuck yeah.
Debil. Tak, ja jestem ten młodzieżowy debil, bo jestem debil.
Oj, oj, chyba nie żyje.
No ty śmieciu.
Zdarza się. Widzowie, czytaliście Tango Brożka?
Spadłeś! Nie zabrałem.
Wiedzieliście o tym, że Linia Śmierci jest wzorowana na filmie Tron? Przez T.
Pierdolisz.
I wiecie, że go nie oglądałem, ale miałem z niego zabawkę.
Czemu nie? Na Disneyu jest. Na Disneyu jest.
Nie mam Disneya. To, że mi udostępniasz mordkę, nie oznacza, że on działa.
Pierdol, zapomniałem trochę o tym.
Ojej, chyba umarłem.
O kurwa! O, nie spadłem!
Ała. Zabolał mnie ten znak. Walnąłem w sumie w co? W N czy E?
Pelu. O ty śmieci, co za debil! Ej, sam się zamknąłem. To jestem mistrzem debilem niż ty.
To zabawne, bo jadę motorem.
O, jednak nie.
<laughs> Czy wiedzieliście o tym, że film Tron był wzorowany na Slither.io?
Ale ja w programie.
<laughs>
Wiecie, że film Tron z 2012 roku był wzorowany na filmie Tron z 1996?
No tak.
Wiecie o tym? Wiecie? A wiecie, że film Tron z 2025 był wzorowany 2012 i 1996?
O, a to ciekawa ciekawostka, nie słyszałem o niej.
Jesteście tego świadomi? Wiecie, że to była kontynuacja tych dwóch filmów?
<laughs> Nie.
Wiecie, że ten film był mega W sumie to wszystkie te filmy były mega Pierdalaj.
O nie.
No, śmieciu.
Wiesz, co też było bardzo dobre?
Ej, zwolniłbym i bym przeżył.
Wiesz, co też było bardzo dobre?
To jest stara.
Twoja mama steruje jednym palcem. Tak samo jak twoją mamą.
Moją matką się steruje jednym palcem.
<laughs> Mówiłem. O nie, o kurczę.
Kurczę. Ahaha. Tak, boosta użyłem. Debilko.
Dobre.
Jak nie weszłem.
Pomarańczowe.
Ja się was obu wjebałem. Ciekawe, przeżył. Kurwa.
O nie!
Już chyba zdechłeś. Nie, chyba to ma jeszcze jedno życie. Dobrze, się nie da mieć trzech boostów naraz.
Mam jeszcze 4. Koty mają 4 życia. <laughs> Razy 2. Razy 2.
Jest jeden. No tak, nie umiesz? Matę?
A czekaj, 9 mają?
Widać.
O, okej. Mają 9, nie wiedziałem o tym. Myślałem, że 8.
No.
No wiem. Twoja mama sama siebie zamknęła. W kiciu.
No kurwa, no. Zdechnij się.
Nie, jestem nieśmiertelny. Pisano od tyłu.
Nie powiem tego, nie potrafię.
<laughs> Oj, oj.
Chyba już koniec. No jednak nie.
Przykro, Michale.
Dobra, kto się w końcu kurwa zamknie sam ze sobą? O, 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 o.
O nie, o nie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
O nie. <laughs> Jak ty zdechłeś?
Tak jak twoja mama.
Normalnie zaczęty pojedynek.
W 2001 11
Pierdalaj, wiem, że masz b***a.
9/11. Mogę to mówić na YouTubie?
No to. Pierdalaj. <laughs> Nie, no zestrałem się, wiesz, i uniknąłem. To pod przejechałem.
A no właśnie. Dlaczego mordkami wysyłałeś na bumpie zdjęcia austriackiego akwarelisty?
Pomogę. Nikt mi kurwa nie zabroni tego robić. Nie?
O, kolejny. A! O nie, nie zebrałem. Och, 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 no, och, no, och, no. O, boost. O nie, spierdalaj.
Ale ty masz kurewsko wielki korytarz w tej podstawówce. Jezu.
Moja podstawówka to ogólnie.
Bartek to jest ten niski?
Tak, to w długich włosach. No co pipa, kurde, nie chcę zdechnąć. A kurwa. Już tak miałem mówić, ha, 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 kurwa, pierwszy byłem. O nie, jesteśmy kurwa w tym samym poziomie inteligencji. Ty jesteś pipa. Ty jesteś pizdonos. To wąs. Ten wąs nie jest tą pizdą wąs. Pierdalaj. Nie! Unik. Co za debil! Co za debil!
<laughs>
Milimetry dosłownie bym jebnął tą twoją linię. Milimetry. O to nie skręcam, jestem pizdą faktycznie. Nie. Takim debilem nie jestem. Pierdalaj. Co za zjeb? Ten ruch akurat był debilny, po co ty skręcałeś?
Runda wygrana od tyłu.
Ile?
40 koła?
Hmm?
40 koła za jedną żonę.
Ale ten skręt na końcu to nie potrzebny autentycznie. Mógł skręcić w prawo i byś przeszył i bym jasny zdech, bo nie miałem wyboru trochę. Chyba żebym poczekał, aż moja linia będzie się. Ja jestem kurwa Sigma.
Ale jesteś kurwa Sigma.
Jak kto wygrał, przypomnij?
Mordka.
A. Tym to ty pijesz. Siadanie.
I did it! I fucked it.
Ja?
<laughs>
To był ja.
<laughs> To zabawne. <laughs>
Ale o chuj ci chodzi?
No bo mu ukradłem boosta. I...
O nie, nie wezmę tego. No to chuj nikt nie ma boosta. To chuj nikt nie ma boosta. Ja nie mam, to nikt nie ma. Pierdolaj!
<laughs> Różowe.
Pierdol się, że kurwa no, nie! Jak ja skręciłem tak?
Lol. <laughs>
Lolo. Lolo. Lolo.
Lollo. Ciota. A!
Tak, prawie. Po prostu Szymek prędzej battle zrobi ten twój kontakt cały.
Zawał.rar. Zawał.rar. O nie! Mordka Humpskere. Purple Guy Humpskere. Tak!
No ty kurwo!
Czy Mordka 25 to William Afton?
Odpowiedź. Nie.
<laughs> Jak to nie?
Ale nie przyznam się nigdy do zabicia piątki dzieci w pizzerii Frediego Fryderyka Fazbera.
<laughs> Dlaczego? To jest osiągnięcie życiowe.
Ferdka kiepskiego Fazbera.
<laughs> To jest osiągnięcie...
Ferdka kiepskiego Fazbera.
Czemu by się nie przyznał? To jest osiągnięcie życiowe.
Elo.
Brum brum.
A kurwa.
Suko.
O nie. Opierdol się, Szymek.
Haha, Szymek umarł. To zabawne, bo wiecie, śmierć kolegi.
Co robi? Brawo, Szymek, po prostu gratuluję. No nie! No jak to? Czemu tu szybszy jakiś byłeś? To jest nie fair.
No bo użył boosta.
Postarał, że boosta. Właśnie on go wziął! Bo był szybszy. No nie, nie wezmę tej kleszczy. A nie wezmę.
Haha, gówno mi się zrobiło.
Chyba w dupie uformowało.
<laughs> No to mówię. O, zachodzi to wasze słońce. Będzie noc. Porzucenia. Kto?
Czemu?
No bo nie wiem.
Pytasz, czy jesteś głupi? Proste.
<laughs> To pytanie błądzi, Szymek. Jak to pytanie błądzi?
Kto pyta, jest głupi.
O nie! Ej, chyba nie wygram tej.
Kto pyta, ten głupi.
Baton wygra, Jezu, Szymek ten kumbak, że Baton wygrywa.
<laughs> A czego się spodziewałeś w momencie, kiedy obaj się zbliżaliśmy do siebie? Wytłumacz mi.
Że wygra, bo jest Sigma.
<laughs> Punkty za styl.
Sigma spermę. O nie, o nie. Uff, dobra. To trzeba fokusa na Batona jakiegoś.
Jestem zbyt dobrym Jestem zbyt dobrym ojcem, żeby umrzeć.
Weź Szymek zacznij dobrze grać. Szymek, weź zacznij dobrze grać. Czy ty spadłeś? Nie, prawie.
Ja nigdy nie umieram w tej rundzie.
Faktycznie, to jedna twoja śmierć. Faktycznie nie umarłeś.
Weźcie sobie... Ej, weźcie użyjcie klaksonu.
Wcale nie ważnej śmierci. Co robi klakson?
No, od kiedy klakson w Shotaro brzmi w ten sposób?
Na pewno jest z śmierci, bo normalnie brzmi normalnie. No way.
No dobra.
No!
Ej!
O, Szymek. Szymek się odpalił.
Szymek, jak to u ciebie wyglądało?
Pierdolek, Szymek. Mi się pierdol.
Szymek, jak to u ciebie wyglądało? No, bo u mnie ty mnie ramowałeś przez jakieś... Bo u mnie ty mnie ramowałeś przez jakieś 3 sekundy, po czym nagle wteleportowałem się w twoją linię.
O kurwa!
<laughs>
No co cipko, no nie chcę zdechnąć! Jestem w miejscu. A kurwa, że nie wiem. Pierdolej, no. Spierdalajcie oboje.
Haha, mam rower.
No co? Czemu szybszy ode mnie jesteś?
Bo miałem boost na idioto.
No, o w dupie.
<laughs>
Joda.
Dioda.
Wiecie, na co są zasilane miecze świetlne?
It's time to kill myself. Kyber Crystal.
Na diody.
Blisko byłem.
Ha, ha, ha.
Twoja matka to tak... Twoja matka ma diodę.
Bo ci pizda, Szymek.
Twoja matka ma diodę w buttplugu.
Oj. To jak Kyber Crystal.
<laughs> Tak.
To jak kryształki Kyber.
Tak.
Twoja stara bierze kryształ Kyber.
To zabawne, bo narkotyki.
Wiecie jakie drzewa rosną na Kamino?
Tropikalne.
Kurwa.
Oh.
Klony. Klony.
Haha, to zabawne. O nie, umarłem.
Ej, bo ja mam dwa ostatnie życie. Stiffer. Bo wy kurwa czy ty macie w tej rundzie? Wygrałem i się spłakaliście, więc zaczęliście czytać.
O nie, bo Szymek wygrywa. Tylko nie to.
Bo się postanowili nas zabić.
Cicho. O mój Boże, how cool. Zdechnij! Jej.
To, może myślałem, że to ktoś z linią już miałem się poddawać, a to wrak Szymka.
<laughs> Slow down. Piece of shit.
A nikt kurwa busta nie ma.
Śmieć przeżył.
O nie. I chuj. O. A kurwa. No i chuj.
No i cześć. Oborka nie żyje kompletnie. Nice. Na czołówek!
Jak się zdarzyli, kurwa. Dobra. Ja po tej rundzie chyba idę.
Czemu?
No tak.
Ciota. It's over, Anakin. I have a high ground. To nie uniknąłem jego ataku. Pizda. Chyba twoja, jak twoja mama. Bo to sobie mówisz.
<laughs> Specjalnie walnąłem opium przed tą rundą, żeby wygrać. <laughs> My będziemy tak krążyć jak pierścienie Saturna, czy w końcu coś się stanie? Jezus Maria, umrzyj już. O nie, ma boosta, tylko nie to. O nie! Tylko nie to. O nie, tylko nie to. O, moje zwłoki! O.
Every single day. Your three.
O nie! Wyjebało mnie z nieaktywności.
No ty idioto.
No i tak kończę teraz, więc co chuj.
No bo ciotą jesteś.
Ty, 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 ty.
Specjalnie czekałeś pół godziny, znaczy półtorej godziny, tylko po to, żeby nie zagrać.
Zamknij pizdę. Zamknij dziurę.
Mam rację. O nie.
Pierdolę.
O nie, tylko nie to.
O nie! Tak nie można. Ajajaj. Szacun debunkerze, postawiłeś na siebie.
Dobra, elo.
Ciota.
Elo. Jeszcze tak dobranoc, ty baton wypierdalaj. Zabij się, powieś się, idź w drut kolczasty.
O co ci chodzi?
Poraź się prądem. Nie wiem, tak o.
No już właśnie straciliśmy jednego członka imprezy i gry i niezbędną trytytkę w mechanizmie. Niedobrze. Jest. No. No i właśnie w ten sposób się kończy odcinek. Ja nie wiem, coś żeś to przeżył. Czy ja cię odbiłem? Ciota, zremisował specjalnie. Aha! Kurwa. Myślałem, że mogę już tak zrobić. No cóż, widzowie, to byłoby na tyle z dzisiejszego odcinka z serii Z każdym dniem jesteśmy coraz bliżej do śmierci, ale nie powstrzymuje mnie to przed graniem w tu wstaw nazwę trybu. Do widzenia.